Bóg przekazuje Ci dziś wiadomość. Anioły, uznawane za boskich posłańców wysłanych przez Boga, mają za zadanie dostarczać ludzkości ważne przesłania. Są postrzegane jako niebiańskie byty, których jedynym celem jest prowadzenie i ochrona nas podczas naszej życiowej podróży. A teraz aniołowie przekazują, że Bóg ma dla ciebie wyraźne przesłanie. Nie lekceważ tego przesłania, jest ono dostosowane specjalnie dla ciebie. Otwórz je niezwłocznie i zwróć uwagę na jego słowa, ponieważ ma ono ogromne znaczenie. W dzisiejszym szybko zmieniającym się świecie, zalewanym wiadomościami i informacjami z różnych źródeł, łatwo jest przeoczyć te kluczowe. Jednak to przesłanie od Boga, przekazane przez aniołów, wymaga uwagi. Wykracza ono poza zwykłą informację, jest to boska komunikacja od samego Wszechmogącego, przeznaczona wyłącznie dla ciebie. Możesz się zastanawiać, dlaczego Bóg zwraca się do ciebie i co może oznaczać to przesłanie. Prawda jest taka, że Bóg ma wyjątkowy plan dla każdego z nas. Rozumie nas lepiej niż my sami siebie i pragnie dla nas jak najlepiej. Komunikuje się poprzez różne kanały, a jednym z nich są Jego posłańcy, aniołowie. Są obecni, aby nas prowadzić i pocieszać, dostarczając wiadomości od Boga niezbędne dla naszego duchowego rozwoju. Skorzystaj z tej okazji, aby połączyć się z boskim przewodnictwem. Jaka jest więc ta specjalna wiadomość, którą Bóg do ciebie wysyła? Może to być przesłanie miłości, przypominające ci, że nie jesteś sam i że Bóg jest zawsze po twojej stronie. Alternatywnie może to być przesłanie nadziei, zapewniające, że niezależnie od wyzwań, przed którymi stoisz, na końcu tunelu znajduje się światło. Może nawet zapewnić wskazówki, kierując cię na ścieżkę, która jest zgodna z Bożym planem dla ciebie. Anioły podkreślają, że to przesłanie jest przeznaczone wyłącznie dla ciebie. Jest ono dostosowane do twoich unikalnych potrzeb i okoliczności. Chociaż może nie rezonować z nikim innym. Przyniesie ci wewnętrzny spokój i jasność. Dlatego ważne jest, aby nie zwlekać z otwarciem tej wiadomości. Poświęć czas na kontemplację jego znaczenia i pozwól, by doprowadziło cię do głębszego połączenia z Bogiem. Dlaczego konieczne jest natychmiastowe działanie? Odpowiedź jest prosta. Życie jest nieprzewidywalne i nigdy nie wiemy, co przyniesie jutro.
Nie powinniśmy lekceważyć żadnych wiadomości od Boga. On może próbować się z nami komunikować, ale jeśli nie będziemy uważni, możemy przegapić Jego wskazówki i błogosławieństwa. Kiedy więc aniołowie wzywają cię do szybkiego otwarcia tej wiadomości, jest to wezwanie do działania. Służy jako przypomnienie, by nie zwlekać z poszukiwaniem Bożej woli dla nas. Podsumowując, aniołowie przekazują, że Bóg ma specjalne przesłanie zarezerwowane tylko dla ciebie. Jest to przesłanie pełne miłości, nadziei i wskazówek, przygotowane specjalnie dla ciebie. Proszę, nie przeocz ani nie zwlekaj z jego otwarciem, ponieważ ma ono ogromne znaczenie. Słuchaj uważnie aniołów, ponieważ służą one jako posłańcy Boga, pomagając nam na naszej drodze do duchowego rozwoju i oświecenia. Przyjmij ich przesłanie i pozwól, by poprowadziło cię w kierunku głębszego połączenia z boskością. Jeśli zgadzasz się z tym przesłaniem, skomentuj Amen. Pamiętaj, że jednym z najbardziej wzmacniających przekonań, jakie możesz posiadać, jest zrozumienie, że zasługujesz na dobroć, cuda i boskie wsparcie. Zbliża się fala nowej energii, niosąc ze sobą możliwości i błogosławieństwa. Uwolnij wszelkie obawy i wątpliwości, które możesz w sobie nosić, i przyjmij wiarę w siebie. Sama Twoja obecność ma ogromną moc. Rozpoznaj swoją prawdziwą siłę i potencjał. Zrozum, że zmieniając swój sposób myślenia, możesz zmienić kurs swojego życia. Uwierz w siebie i uznaj swoją zdolność do wielkości. Bądź świadkiem manifestacji wielkości w swoim życiu. Zatriumfujesz nad wszelkimi ograniczającymi przekonaniami i pozwolisz swojemu umysłowi i duchowi wznieść się na nowe wyżyny. Dostosowując się do pozytywnej energii, torujesz drogę do realizacji swoich pragnień. Miej wiarę w swoje przekonania, aby zamanifestować swoje aspiracje. Patrz w stronę światła z niecierpliwością i kontynuuj swoją wyjątkową życiową podróż. Kształtuj ją, twórz i manifestuj zgodnie ze swoją wizją. Wkrótce otrzymasz kluczowe informacje, które w naturalny sposób utorują ci drogę do podniesienia na duchu, podróży w kierunku pokoju i uzdrowienia, zwiększając twoją energię i wprowadzając cię w nowe sposoby łączenia się z duchem. Pozostań zmotywowany i wzmocniony. Jesteś błogosławiony, potężny i odporny.
Nie przestawaj wierzyć, dopóki to się nie zmaterializuje. Unikaj nadmiernej analizy procesu lub martwienia się o czas. Wybierz najszybszą ścieżkę, wyrażaj wdzięczność z wyprzedzeniem i po prostu wierz, czuj i płyń z tym. Wpisz trzysta trzydzieści trzy, jeśli ufasz w boskość. Zwracaj uwagę na swoje wewnętrzne myśli i uczucia, mają one moc i energię. Zwracaj uwagę na swoje słowa i wypowiedzi, ponieważ są one rzutowane na wszechświat, niezależnie od tego, jak zniechęcające mogą się wydawać. Przesuń negatywne myśli w kierunku nadziei, pozytywności i spokoju, wiedząc, że poprawa jest na horyzoncie. Boska miłość i anioły otaczają Cię, kierując Twoją podróżą. Podążaj naprzód, bądź odważny w uwalnianiu przeszłości i porzuć myśli, które podważają Twoją wartość. Porzuć przekonanie, że nie jesteś zdolny do rozwoju i poprawy. Uwolnij ludzi i nawyki, które utrudniają Ci osiągnięcie celu. Nadszedł czas, aby odrzucić stare, ograniczające przekonania i obudzić w sobie boskość. Na horyzoncie pojawia się coś nieoczekiwanego, ale pozytywnego, twoje modlitwy zostały wysłuchane. Każda mijająca chwila oferuje nową okazję do kontemplowania radości życia i przyjęcia rozwoju pośród nieuniknionych zmian. Bądź wyczulony na nowe przedsięwzięcia i perspektywy, które mogą przekroczyć Twoje najśmielsze oczekiwania. Jestem gotów promieniować pozytywnym nastawieniem, gdy będziesz znosić wszelkie narzucone sobie ograniczenia. Zauważysz namacalną zmianę w sobie, lekkość w swoim bycie i poprawę samopoczucia psychicznego. Rozkoszuj się swoimi błogosławieństwami, jesteś arcydziełem w ciągłym udoskonalaniu. Ujmij swoją indywidualność i rozświetl świat swoją autentycznością. Dziś wieczorem wkroczę do Twoich snów, aby zapewnić Ci jasność, wdzięczność i odnowioną perspektywę Twojej podróży. Skieruję boskie światło, aby ukoić i uzdrowić, łagodząc wszelkie ciężary i niepokoje, które Cię obciążają. To, co obecnie może wydawać się przeszkodą, przekształci się w źródło siły. Przygotuj się na transformacyjne objawienie, gdy przejdziesz od zmartwień finansowych do bezwysiłkowego przyciągania obfitości. Przyznaję, że Twoja podróż może być długa i zawiła, ale z każdym krokiem kształtujesz swoje przeznaczenie.
Przyjmij wyzwania, są one esencją twojej transformacji. Twój potencjał nie zna granic, twoje możliwości są nieograniczone, a twoja przyszłość świeci jasno. Idź naprzód z odwagą, wielkość czeka na tych, którzy wierzą w siebie i wytrwają. Twoje nowe życie zaczyna się teraz. Twój sposób myślenia zmienia się, koncentrując się na tym, co naprawdę ważne, bez wpływu na przeszłość. Wyciągnąłeś wnioski i jesteś gotowy wkroczyć w jaśniejszą przyszłość, wypełnioną miłością i szczęściem. Twoje błogosławieństwa są w drodze i zasłużyłeś na nie. Wpisz amen, jeśli się z tym zgadzasz. Ci, którzy doświadczyli złamania, często kochają bardziej intensywnie po dłuższym okresie ciemności. Uczą się doceniać wszystko, co promieniuje światłem. Bądź wdzięczny za obfite błogosławieństwa w swoim życiu. Doceniaj proste radości i odnajduj piękno w każdej chwili. Czasami postęp wydaje się powolny lub nieistniejący, ale czekanie ma swój cel. Cierpliwość jest potrzebna nie jako kara, ale jako ochrona przed pewnymi energiami i jako przygotowanie na to, co nadejdzie. Zaufaj czasowi swojego życia i miej wiarę w ten proces. Istnieje boski porządek tego typu. Jestem optymistą, że jeśli jesteś gotowy, już żyjesz czymś, czego kiedyś chciałeś doświadczyć. Zastanów się, co jeszcze możesz wnieść do swojego życia. Wszystko, czego szukasz, aby pomóc ci wyzdrowieć, jest w tobie. Nadszedł czas, abyś przypomniał sobie, jak potężny jesteś. Świadomie wybierz szczęśliwe życie. Zdecyduj się być szczęśliwym, bez względu na wszystko. Nie rezygnuj z tego, nad czym tak długo pracowałeś i o co tak długo walczyłeś. Im ciężej o coś walczysz, tym bardziej bezcenne stanie się to, gdy już to osiągniesz. Twoje największe wyzwanie to najpotężniejszy przełom. Słuchaj głosu swojego serca. Porzuć wszystkie wątpliwości, które stoją ci na drodze i rozpoznaj porę swoich błogosławieństw. To także przejdzie do darów powietrza.
Ta jednominutowa modlitwa z czasów biblijnych manifestuje bogactwo i obfitość w Twoim życiu. Jeśli jesteś osobą uduchowioną i empatą, która chce poprawić świat bardziej niż siebie, to będzie to najważniejsze przesłanie. Czytaj przez cały dzień, ponieważ gdy usłyszysz tę boską modlitwę, w końcu przełamiesz klątwę ubóstwa i przywrócisz swoje połączenie z wszechświatem. Pozwoli ci to zamanifestować i otrzymać obfitość błogosławieństw. Kontynuuj bez względu na to, jak bardzo utknąłeś, bez względu na to, jak trudne są teraz rzeczy, bez względu na to, ile dni spędziłeś we łzach i bez względu na to, jak smutny i negatywny się czujesz. Bez względu na to, ile dni spędziłeś, pragnąc, by było inaczej, pamiętaj, że ta sytuacja nie będzie trwać wiecznie. Nie trać nadziei. Czeka na ciebie wiele pięknych rzeczy, nawet jeśli jeszcze ich nie widzisz. Czasami to, co wydaje się przeszkodą na twojej drodze, w rzeczywistości kieruje cię w stronę czegoś znacznie większego i lepszego. Nie wszystko, czego myślisz, że chcesz, jest dla ciebie korzystne. Czasami pojawia się coś znacznie większego i zabiera cię w podróż, która jest naprawdę przeznaczona dla ciebie. Otwórz oczy na prawdę. Otwórz swoje serce na miłość. Otwórz się na rozwój. Wpisz sześćset sześćdziesiąt sześć, jeśli wierzysz. Bądź na tyle odważny, by odpuścić i iść dalej. Porzuć myśli, które dewaluują twoją wartość. Pozbądź się przekonania, że nie jesteś wystarczająco dobry, by ewoluować i stawać się lepszym. Pozbądź się ludzi i nawyków, które odwracają twoją uwagę od realizacji twojego celu. Nadszedł czas, aby uwolnić stare, ograniczające przekonania. Boska siła tkwi w tobie. Musisz obudzić tę moc, gdy pokochasz siebie i dowiesz się, kim jesteś. O wiele łatwiej jest rozpoznać, kiedy inni rzutują na ciebie swoje niepewności i lęki. Wiedz, kim jesteś i stań w swojej mocy. Nigdy nie przestawaj gonić za swoimi marzeniami, twoja pasja leży w nich. Twój cel niesie ze sobą obfitość. Nie pozwól nikomu przyćmić twojego światła, obfitość jest twoim przyrodzonym prawem.
Bądź na tyle odważny, by odpuścić i iść dalej. Uwolnij myśli, które dewaluują Twoją wartość. Porzuć myśl, że nie jesteś wystarczająco dobry, by się rozwijać i doskonalić. Uwolnij ludzi i nawyki, które odwracają Twoją uwagę od realizacji Twojego celu. Nadszedł czas, aby uwolnić stare, ograniczające przekonania. Boska siła tkwi w Tobie. Musisz obudzić w sobie tę moc. Rozpoczynasz nowy rozdział w swoim życiu, w którym wszystko układa się na Twoją korzyść. Nadszedł czas, abyś zebrał nagrody za swoją ciężką pracę, wytrwałość i niezachwianą wiarę w siebie. Pokonałeś wiele przeszkód, a teraz nadszedł czas, aby uwierzyć i zaufać boskiemu procesowi. Zaufaj, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. W tym momencie istnieje plan i porządek w Twoim życiu, który gwarantuje Ci sukces i szczęście. Porzuć swoje obawy i wiedz, że boski czas działa w Twoim życiu. Kiedy nadejdzie właściwy czas, to, czego pragniesz, będzie Twoje, a nawet coś lepszego. Głęboko zmienia Twoje przekonania na temat rzeczywistości na najgłębszym poziomie Twojego podświadomego umysłu, głęboko wpływając na moje życie. Zachęcam Cię, abyś szczerze spróbował. Kliknij link w naszej biografii, aby zobaczyć, czy rezonuje on również z Tobą, drogi Archaniele Gabrielu. Dziś wzywam Cię za pośrednictwem Boga, boskiego Stwórcy, abyś pomógł mi w oczyszczeniu i przywróceniu równowagi mojej czakry sakralnej. Oprócz zajęcia się moją czakrą sakralną, zezwalam Ci również na oczyszczenie wszelkich utrzymujących się lub stagnujących emocji związanych z konfliktami, miłością, nieporozumieniami, zmartwieniami, wątpliwościami lub niepokojami, które napotkałem w moich relacjach z innymi. Jestem gotów uwolnić wszystkie przeszłe emocje, które mogą przyczyniać się do wszelkich dolegliwości lub niezgody zakłócających przepływ energii w moim umyśle, ciele i duszy. Przyznaję, że poprzez tę pracę oczyszczania energii jako dusza w kierunku wyższego stanu świadomości i wspieram większą spójność między moim sercem a mózgiem. Wyrażam wdzięczność za ułatwienie tego procesu oczyszczania. Mówi się, że życie jest zbyt ulotne, by trzymać się urazy. Urazy tylko okradają cię ze szczęścia.
Śmiej się, kiedy możesz, przepraszaj, kiedy to konieczne i odpuść, kiedy nadejdzie czas. Korzystaj z okazji, życie jest zbyt krótkie, by trwać w nieszczęściu. Przyjmuj zarówno radości, jak i wyzwania, wybaczaj i wyciągaj wnioski. Ludzie ewoluują, okoliczności mogą się zmieniać, ale życie trwa. Bądź cierpliwy wobec siebie, postęp wymaga czasu. Osiągniesz swój cel, gdy nadejdzie właściwy czas. Pamiętaj, że każdy przeżyty dzień oznacza postęp. Przetrwałeś wiele trudnych dni, które wydawały się nie mieć końca. Bądź z siebie dumny i idź naprzód. Masz w sobie więcej siły, niż ci się wydaje. Następne trzy dni przyniosą niespodzianki. Zauważysz zmianę. Czy coś opuści twoje życie lub zostanie wkrótce usunięte? Sygnalizuje to nowy początek. Wchodzisz w fazę głębokich emocji i rozwoju. Obserwuj, co się w tobie rozwija i pamiętaj, twoje marzenia cię wybrały. Powiedz tak, aby je spełnić. Potwierdź swoją wiarę w siebie. Jeśli wierzysz w Boga, anioły są boskimi istotami znanymi z dostarczania ludziom wiadomości od Boga. Służą jako posłańcy, dostarczając ważne i często zmieniające życie wiadomości. Teraz aniołowie wysyłają wiadomość do nas wszystkich, której nie możemy zignorować. Przesłanie jest jasne. Bóg oczekuje, że będziemy Go słuchać i działać zgodnie z Nim, ponieważ jest ono przeznaczone wyłącznie dla nas. Nie traćmy czasu i natychmiast otwórzmy tę specjalną wiadomość. Kluczowe jest zrozumienie znaczenia tego przesłania. Nie jest to zwykła komunikacja, pochodzi bezpośrednio od Boga. Aniołowie przekazują te wiadomości z najwyższą starannością i szacunkiem. Dzieje się tak dlatego, że rozumieją znaczenie wiadomości i jej potencjalny wpływ na nasze życie. Przesłanie dostarczane przez anioły jest głęboko osobiste, dostosowane do każdej osoby. Dlatego ważne jest, abyśmy uważnie go słuchali. Przesłanie to służy jako światło przewodnie, pomagając nam w podejmowaniu rozsądnych decyzji i zbliżając nas do Boga. Wypełnione miłością i współczuciem, wymaga naszej uwagi.
Podkreśla przekonanie, że Bóg ma wyjątkowy plan dla każdego z nas, a to przesłanie jest częścią tego boskiego planu. Służy jako kanał Bożej komunikacji, oświetlając naszą ścieżkę i dając nam siłę do pokonywania przeszkód. Dlatego na nas spoczywa obowiązek przyjęcia i wysłuchania tego przesłania. Co więcej, podkreśla się jego pilność, zachęcając nas do jego szybkiego otwarcia. Zwlekanie nie wchodzi w grę, ponieważ przesłanie ma na celu kierowanie nami w chwili obecnej, ułatwiając dokonywanie mądrych wyborów i podejmowanie zdecydowanych działań. Zaniedbanie tych wskazówek może skutkować straconymi szansami lub godnymi pożałowania decyzjami. Co więcej, to specjalne przesłanie służy jako przypomnienie o nieustannej Bożej obecności i opiece. Aniołowie, jako nosiciele Bożej miłości, przekazują to przesłanie jako świadectwo Jego bezgranicznej miłości. Jest to boska komunikacja od Boga, zapewniająca nas o Jego obecności i wsparciu, niezależnie od okoliczności. Przyjaciele, nie przeoczmy tego specjalnego przesłania dostarczonego przez aniołów. Natychmiast je otwórzmy i posłuchajmy słów Boga. To przesłanie jest przeznaczone wyłącznie dla nas, aby zbliżyć nas do Boga i pomóc nam w naszej drodze wiary. Nie zwlekajmy dłużej, podejdźmy do Niego z otwartymi sercami i umysłami. Aniołowie służą jako posłańcy Boga, dostarczając ludzkości kluczowych wskazówek. Teraz przemawiają bezpośrednio do ciebie, wzywając cię, byś nie lekceważył tego wyjątkowego przesłania przeznaczonego wyłącznie dla ciebie. Bóg ma konkretny cel w wysłaniu tego przesłania, którego nie należy lekceważyć. To boskie zaproszenie, wezwanie do działania, niebiański znak, że jesteś prowadzony i chroniony przez wyższe moce. Służy jako przypomnienie, że nie jesteś sam, z Bogiem zawsze czujnym, gotowym do prowadzenia i wspierania cię przez życiową podróż. Przesłanie to ma na celu obudzenie czegoś w tobie, skłaniając cię do uświadomienia sobie lub zmiany prowadzącej cię w kierunku twojego prawdziwego celu i przeznaczenia. Nie wahaj się ani nie zwlekaj, zamiast tego bądź otwarty na to przesłanie i przyjmij je z otwartym sercem i umysłem.
Jest to wiadomość od Boga, mająca dla ciebie wielkie znaczenie i wagę. Przyjmij ją i pozwól jej poprowadzić cię ku jaśniejszej, bardziej satysfakcjonującej przyszłości. Przyznaj sam przed sobą, że się z tym zgadzasz. Bóg mówi, że powodem, dla którego trudno ci uwierzyć, że jesteś zdolny do wielkich rzeczy, jest to, że wróg zaaranżował liczne ataki, niepowodzenia, ból i porażki, abyś zwątpił w siebie. Ale to kłamstwo, jedno z największych oszustw diabła. Jesteś powołany do wielkości. Masz przed sobą wspaniałe przeznaczenie. Dzięki mojemu Synowi, Jezusowi Chrystusowi, możesz pokonać wszystkie wyzwania. Teraz jest Twój czas. Przygotuj się, ponieważ wiatry przeznaczenia wieją nad Twoim życiem. Jeśli się zgadzasz, Bóg przemawia dziś do Ciebie. Rozumiem, że przez długi czas zmagałeś się z trudnościami finansowymi, duchowymi i emocjonalnymi. Pomimo tego, że byłeś źle traktowany i zdradzony, wytrwałeś w swoich próbach. Wciąż stoisz, ponieważ jestem z Tobą. Żadna broń uformowana przeciwko Tobie nie odniesie sukcesu. Nie bój się, odwrócę sytuację i pobłogosławię Cię w obecności Twoich przeciwników. Zachowaj wiarę i dbaj o siebie. Jeśli jesteś gotowy, podziel się tym filmem z pięcioma osobami, które ufają Bogu i skomentuj Amen. Jezus jest Panem, wspierającym nasz kanał. Zasubskrybuj nasz kanał i aktywuj powiadomienie dzwonkiem.